Cześć! W dzisiejszym krótkim odcinku polecajka, polecajka cenowa, polecajka okazyjna. Zauważyłem, że ten nóż, który trzymam właśnie w dłoni, jest obecnie bardzo, bardzo tani i po prostu grzech go nie kupić, więc jeżeli planujecie kupić tani, dobry nóż do lasu, ale nie tylko, generalnie nóż dosyć uniwersalny, to zwracam Waszą uwagę na ten właśnie nóż. On już się u mnie pojawił i to jest Ganzo G807. Świetny, rewelacyjny wręcz nóż, jeżeli chodzi o taką cenę, jaką można dzisiaj znaleźć w internecie. Ja najtaniej znalazłem za 59 zł. Uważam, że to jest wystarczająca okazja, żeby rzucić się do komputera i zamówić ten nóż. Można go też dostać za około 80 zł. Taki przedział między 60 a 80 zł. Myślę, że bardzo, bardzo rozsądna cena. Ja mój egzemplarz kupiłem rok temu na Amazonie za 105 zł i z perspektywy czasu uważam, że to był dobry interes. I teraz szybko z bliska, dlaczego ten nóż jest naprawdę warty Waszej uwagi i dlaczego to nie musi być zawsze Mora. Wybaczcie dzisiejsze warunki dźwiękowe, ale jestem bardzo blisko dwóch dróg szybkiego ruchu. No właśnie, Ganzo. Jak większość z Was usłyszała tą nazwę, to pewnie parsknęła. Pff, jakiś Chińczyk, co ty nam tutaj polecasz, chłopaku? Ale <laughs> możecie mi wierzyć lub nie wierzyć, ale przetestowałem już no, co najmniej kilkaset noży, z czego posiadam dobrych kilkadziesiąt i powiem Wam, że mam od roku ten nóż i ani myślę o jego sprzedaży, a wiele noży już sprzedałem. Wiele dużo bardziej znanych marek czy też knife makerów poszło po prostu do obiegu, wróciło, a ten cały czas ze mną. Nie tylko o to chodzi, że nie warto go sprzedawać, bo jego cena jest tak niska, że sprzedaż używanego no byłaby prawie że za darmo, co w ogóle nie ma sensu, ale po prostu nie chcę się z nim rozstawać, bo to jest pewniak, bo to jest nóż, którego mi nie będzie żal zabrać gdzieś w jakieś ciężkie warunki, czy to na jakąś wyprawę kajakiem, czy na obozowanie w deszczu. Nawet jak go zgubię, nie ma problemu, no zawsze sobie mogę kupić kolejny, nie? Zwłaszcza teraz. Ale czym on zasłużył na takie moje uznanie? Przede wszystkim jest to nóż bardzo dobrze pomyślany. Ergonomia na najwyższym poziomie. Rękojeść z gumowanego tworzywa, a nie ma mowy, żeby się to wyślizgnęło nawet z mokrej dłoni. Świetnie wyprofilowana jest do tego ta rękojeść. Lepi się do dłoni po prostu jak szalona. Dzięki temu mamy niezwykłą pewność chwytu.
Ostrze jest krótsze od rękojeści i dzięki temu zyskujemy większą precyzję manewrowania. No nie jest to oczywiście nóż kuchenny, którym łatwo nam będzie przyrządzić każdą potrawę w kuchni, ale w zupełności wystarczy, żeby sobie podczas wycieczki coś przygotować. Jest na tyle gruby, że przebatonuje drewno, a jednocześnie nie jest na tyle gruby, żeby ciężko było nim właśnie pokroić coś na cienkie plasterki. Stal tutaj użyta, chińska 9CR14, to jest nierdzewka, bardzo przyzwoita stal. Łatwo się ostrzy, ale długo trzyma ostrość i ta ostrość jest naprawdę szalona. Sam szlif wykonany perfekcyjnie. Mamy tutaj szlif płaski, ale niepełny, natomiast bardzo wysoki, dzięki czemu jest to ostrze wzmocnione, nadaje się do prac obozowych, ale jednocześnie zachowuje się jak taki nóż ze szlifem pełnym płaskim, więc bardzo łatwo i komfortowo tnie na plasterki żywność. Pochewka no nie jest najwyższych lotów, jest dosyć tandetna, spełnia swoją podstawową funkcję, czyli trzyma nóż, zabezpiecza go i można ją przypiąć do paska. To tyle. Nic specjalnego. Natomiast sam nóż jest kapitalny.
在这里，我遇见了他，那么给我啊，红色的光我飞舞在手下，发动的边远方流荡听着历史的传奇，每一次挥舞，都能撕裂沉寂的夜空，感受的我啊，这是你的力量。在泡沫上面路之后，白地球一不怀疑的力量。谁在门下个，中国我不哈白，这就在我台北，鲜艳飘来来，要他把风月干，要让你风月干，有个感觉要来。比如那风有飞速被赶上，我给你最放那风，放你把路，到那撕裂沉寂的夜空。感受的我啊，这是你的力量。泡沫上面路之后，白地球一不怀疑的力量。感受的我啊，这是你的联邦，风着历史的传记，每一次回望无法遗忘。是左手里我遇见了他，那么丢落啊，红色的网络飞舞在手下，八分的边远方流到顶着历史的传记，每一次回顾，都能思念沉寂的夜空。感受的我啊，传递你的力量。在泡沫场面的时候，白地球不爱的味道。
I oto właśnie on, Ganzo 807, kapitalny nóż. Jak wiecie, unikam raczej takich polecanek handlowych i zapewniam, że żaden Chińczyk ani żaden dystrybutor noży Ganzo mi nie zapłacił. Po prostu wiem, że to jest warte swojej ceny, a nawet znacznie większej ceny, bo używam już od roku. I jeżeli potrzebujesz taniego, dobrego noża, a masz już Morę, <laughs> bo musi ta nazwa paść, generalnie ja uważam, że ten nóż jest lepszy od każdej Mory w takiej cenie. I to tyle w tym odcinku, nie będę się tutaj za bardzo rozwodził. Po prostu chciałem dać znać, że ten nóż jest teraz tani jak nigdy i naprawdę warto go kupić. A czy go kupicie, czy nie, to już tylko i wyłącznie wasza sprawa. Trzymajcie się, cześć!